Dzisiaj miał być dzień testów, bo w końcu skontaktowałem się z supportem GoPro. Właśnie wyszedłem sobie po to, żeby zobaczyć, czy to, co poradzili mi w supporcie GoPro, tym oryginalnym, zadziała. Więc wyjąłem sobie kamerę, to znaczy wcześniej oczywiście zrobiłem to, co mi powiedzieli. Wyjąłem sobie kamerę, żeby nagrać yy, dla was dzisiejszy odcinek, dzisiejszy, dzisiejszy filmik i przy okazji zobaczyć, czy, czy jak będę to zgrywał dalej na komputer, to się coś wypieprzy, czy może się już naprawiło to, co, to, co powinno się naprawić. E, okazuje się, że nie zdążyłem nawet e, tego przetestować, bo po włączeniu kamery wszystko się zesrało i przestało działać. Zatem no tak support pomógł. Pomijając, że facet był bardzo miły, to niestety już od samego początku wiedziałem, że to, co mi poleca, no generalnie nie ma prawa się sprawdzić, ale oni tam chyba postępują względem jakiegoś, jak to się nazywa, jakiś scenariusz tam mają, więc jeżeli nie zrobię czegoś, co, co oni powiedzą, no to oni generalnie nie powiedzą mi nic innego. Więc no super. I teraz nie wiem, co zrobić dalej. Nie wiem, czy to jest wina mojego audiomoda, czy to jest wina mojej kamery i nie mam nigdzie sposobu, żeby to sprawdzić. A rozumiecie, naprawa gwarancyjna to jest wysyłanie tego do Holandii, jeżeli dobrze pamiętam. Więc ogólnie mega fajnie, żeby wysłać swoją kamerę do Holandii, tylko po to, żeby mi odesłali nową albo powiedzieli, że generalnie ona działa bardzo dobrze i to kwestia jest audiomoda. Ech. Dobra, w każdym razie test nie poszedł tak, jak sobie życzyłem, ale przetestowałem i nadal nie działa, więc tak czy tak efekt tego będzie dobry. Słuchajcie, wracamy do tematów bieżących. Dzisiaj przedostatni odcinek Doki Doki. Ten już jest fajny, jutrzejszy również jest fajny, więc obejrzyjcie sobie, zalajkujcie, zasubskrybujcie i w ogóle wszystko. Eee, jak już mówiłem, jutro ostatni odcinek i w tym tygodniu, tak mi się przynajmniej wydaje, o dwunastej nic więcej nie będzie. Bo zastanawiam się, co nagrać, to znaczy wiem już, co nagrać, ale jeszcze tego nie zrobiłem. Jeżeli jutro bym się wyrobił, to może bym coś wrzucił. Ale nie wiem, czy sobie po prostu nie odpocznę. I znowu dzisiaj wieje jak jasna cholera. Pogoda do dupy. Pada deszcz. No generalnie pociąć się. Chociaż trochę teraz słońce wyszło, ale i tak zimno. O Boże. Dobra.
Dam znać, co dalej z moją kamerą. I to tyle ode mnie w ten kamerowy poniedziałek. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.